Cześć wam wszystkim, tutaj Kubek i dzisiaj otworzymy sobie trzy saszetki z setu Gaia Volcano. Saszetka wygląda tak. Z tyłu mamy opis, jakie karty znajdziemy w secie. Czyli mamy 6 EX-ów, 9 holo, 23 uncommony i 32 commony. Więc żeby nie przedłużać, jedziemy z tym. Okej. Tutaj mamy takiego dziadka. I zobaczymy, czy coś tu mamy. To jest chyba Sceptile. Nidoran bodajże, albo Nidorina. I mamy holo Medicham, z którego się śmiałem, otwierając boksa, bo no, wygląda to dość dziwnie. Co? <laughs> Tak więc mamy pierwszy holo i jedziemy dalej. Tutaj mamy takiego gościa. Ciekaw jestem, czy udało mi się już, czy uda mi się cały set z tych kart dodatkowych uzbierać. Zobaczymy. Ich jest 50 ileś chyba. Tak więc jedziemy. Combusken. O, nie wiem. Aegislash to chyba to nie jest. Stoichik. I jest Aggron i X. Tak to wygląda. Bardzo fajnie, chociaż już chyba go mam. Nie jestem pewien, ale tak mi się coś wydaje. No ale spoko. I ostatnia saszetka. To mamy kogoś takiego. To pewnie jest z tej gry na DS-a. Ja jeszcze nie grałem, więc nie kojarzę tych postaci. I ostatnia saszetka. Zobaczymy, czy będzie holo, czy w ogóle coś będzie. Więc mamy tak. Slugma. To jest chyba Electrike. Bunnelby. I holo. To jest chyba Aegislash. Tak mi się wydaje. Bardzo fajnie. Chociaż chyba go mam. Już <laughs> chyba mam wszystkie holo w sumie. Tak więc to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Yo.